Witam Państwa po przerwie. W moim studiu, jak widać, zrobiło się tłoczno. I tak jak przed przerwą zapowiadałem, o ogrodzie społecznym porozmawiamy dzisiaj. Stowarzyszenie Dzieje Się. Witam Panie bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
To może tak, żeby formalnością stało się zadość. Pani Barbara Tereszko, dzień dobry. Pani Agata Adamowicz, pani Zuzanna Krysiak i pani Anna Duda.
Dzień dobry.
Nie pomyliłem się. To dobrze, bo przy takich ilościach gości czasami mam z tym e, problemy. E, szanowny panie, e, Stowarzyszenie Dzieje Się to właśnie stowarzyszenie, które dopiero rozpoczyna swoją e, działalność, swoje działanie. Ten ogród społeczny, do którego zaraz, e, zaraz przejdziemy, to was, wasza taka pierwsza wspólna e, inicjatywa. A e, czym z założenia Dzieje Się ma się zajmować?
Będziemy starali się przede wszystkim zaktywizować społeczeństwo. Będzie to animacja kulturalno-społeczna, tak najogólniej mówiąc, czyli wszelkiego typu rodzaju um, przedsięwzięcia kulturalne, wydarzenia, które mają na celu integrację e, wszelkiej maści, że tak powiem, e, społeczności.
Społeczność w każdym wieku? Czy mamy jakieś ograniczenia?
Jak najbardziej w każdym wieku, na tym nam zależy, żeby integrować e, środowiska seniorów, dzieci i wszystkich pośrodku.
Okej. To ogród społeczny, bo to jest coś, co e, powstało na Łasztowni. Skąd taki pomysł, że właśnie ogród?
Tutaj myślę, że
No, to pomysł wyszedł ode mnie, to wynika w sumie z obserwacji tego, co się dzieje na, w Europie i na świecie. Jeśli chodzi o takie działania właśnie w przestrzeni miejskiej, które świetnie integrują społeczność lokalną, a także pozwalają upiększyć przestrzeń.
Dlaczego akurat Łasztownia?
Łasztownia, Łasztownia jakby teraz dopiero odżywa po wielu, wielu latach e, nieużytku,
Nieużytku.
No nie bytu w naszym mieście, co by tu nie mówić.
dokładnie.
Mhm.
E, I, i dodatkowo jest tam e, teren, który sprzyja teraz integracji ludziom, bo ludzie zaczynają tam przychodzić, więc jest to taki dobry moment na to, żeby Nie dość, że zrewitalizować troszeczkę ten teren, to jeszcze wykorzystać fakt, że ludzie są ciekawi łasztowni i przychodzą tam częściej niż do tej pory.
I są ciekawi, rzeczywiście przychodzą?
Tak. I to nas cieszy tak naprawdę, bo mimo tego, że założenia były, że ludzi będzie dużo, to jednak obawy były, że może jest to troszeczkę za daleko, bo nie jest to blisko centrum, a przychodzą, interesują się tym, piszą do nas i naprawdę są bardzo entuzjastycznie nastawieni do tego.
Okej, to chyba e, ważne, bo zakładam, że panie same tego ogrodu nie uprawiacie, a właśnie liczycie na to, że e, ludzie szczecinianie będą tam przychodzić, będą się udzielać, e, pracować. E, jak tutaj wygląda z tymi chętnymi do, do, do stricte pracy tam w tym ogródku? Pani Aniu.
No, bardzo liczymy właśnie na pomoc, pomoc osób w każdym wieku, bez względu na to, jakie mają doświadczenie, jeśli chodzi o ogrodnictwo miejskie. Organizujemy warsztaty dla dzieci i dzieci właśnie mają pierwszy kontakt z, z takim działaniem prospołecznym i, i jakby uczą się miłości do roślin i do otaczającej nas przestrzeni. Ale chcemy właśnie skierować nasze działania i tutaj jest taki apel do ludzi w naszym wieku, jak również do ludzi starszych. Chętnie zapraszamy osoby, które na przykład są na emeryturze, nie mają planów w ciągu dnia na zajęcia, nie mają własnej działki.
I nie mają własnej działki.
Tak, mogą do nas przyjść, mogą sadzić rośliny, mogą sobie odpoczywać, mogą również kosić trawę, czyli wykonywać wszelkie takie typowe dla ogródka czynności.
A proszę mi tak y, spróbować narysować mniej więcej, jak to wygląda, bo jeszcze niestety was nie odwiedziłem. To jest trochę dziwne, bo y, przyznam się, że jestem waszym sąsiadem. Trochę mam za murem tam magazyn, ale jakoś ten mur jest na tyle wysoki, że z internetu dopiero udało mi się dowiedzieć, że coś takiego e, powstaje. To jest tak, że tam każdy e, może mieć swój własny kawałek grządki, na której coś sadzi, czy sadzimy na jakimś wspólnym poletku.
Teoretycznie tak. W praktyce wygląda to troszeczkę inaczej, ponieważ w tym momencie chętnych do sadzenia było tak dużo, że troszeczkę brakuje nam miejsca, więc dokładnie wczoraj zastanawiałyśmy się wspólnie nad tym, co zrobić, żeby tego miejsca dostarczyć więcej. I mamy już pewne plany, ale to na razie jeszcze nie jest, nie jest tak ustalone do końca, więc nasze działania na powiedzmy przyszły tydzień są takie, żeby umożliwić mieszkańcom dalsze sadzenie i wygospodarować jeszcze więcej miejsca na sadzonki.
To bardziej kwiaty, warzywa, owoce czy trawa?
Dla nas nie ma to znaczenia, a znaczy trawy mamy dużo, także <laughs> myślę, że raczej sadzonki warzywne bądź, bądź kwiaty. Drzewa też przynoszą ludzie i sadzą własnoręcznie, także Dowolność jest tak naprawdę. To nie od nas zależy już w tym momencie, tylko od tego, co ludzie przyniosą i co będą chcieli tam uprawiać.
Okej. Sadzenie, czyli takie działkownictwo. A w ogóle panie mają doświadczenie w uprawianiu ogródka, że tak zapytam?
Zuza jedynie.
No ja, ja jestem z wykształcenia architektem krajobrazu, ale to też takie rodzinne zamiłowanie do uprawiania ogródków.
Aha, czy... Rozumiem, czyli
A my nabyłyśmy, myślę.
A my się uczymy, tak.
No, my nabyłyśmy.
ekspert jest. E, roślinki to jest jedna rzecz, ale rozumiem, że jakby to jest też przestrzeń, którą sobie stworzyłyście panie, e, po to, żeby realizować założenia stowarzyszenia, czyli robienie e, warsztatów, spotkań. E, tam już niektóre rzeczy się odbyły, jakbyśmy przy naszym telewidzom przybliżyli. Cóż było, a co jeszcze będzie i co przed nami przez całe wakacje.
Na chwilę obecną mamy za sobą warsztaty z budowania ogrodów, z budowania domków dla owadów. Były to warsztaty towarzyszące wydarzeniom OK Super Dni Designu, które działy się dwa tygodnie temu na Łasztowni. I warsztaty te właściwie ukierunkowane były do najmłodszych i bardzo dużym zainteresowaniem się, się cieszyły. W zeszłą sobotę były warsztaty florystyczne również dla dzieci, kwiaty dla taty z okazji Dnia Ojca, także staramy się też zmieniać stereotypy. I też bardzo się cieszyły zainteresowaniem. W najbliższą sobotę będziemy również zapraszać tutaj już bez względu na wiek wszystkich, którzy chcieliby spędzić sobotę na grach podwórkowych, takich starodawnych, czyli na przykład kabel, sznur, guma, gry w kamyki, gry w państwa, wszystko to w klasy, także kreda, trochę przestrzeni i dobra, dobra zabawa.
Klasy.
Okej, a tak, e, czy ja dobrze gdzieś wyczytałem, że jakieś koncerty planujecie również? Śmiało, proszę się chwalić.
Tak, tak. <laughs>
Koncerty planujemy, ale na razie jest to wielka tajemnica. <laughs> Będą koncerty, będzie to tak naprawdę uhonorowanie pracy wszystkich i będzie to tak, tak myślę, w ramach wdzięczności za to, co się dzieje dla mieszkańców tak naprawdę. Ale kto wystąpi, to jeszcze pozostawimy tak dla siebie.
Okej. Czyli rozumiem, że trzeba śledzić was na Facebooku przede wszystkim i tam wszystkie informacje na bieżąco będą się e, pojawiać.
Dokładnie tak.
Czy ogród społeczny jest jakoś z, z, zamykany na noc, czy to jest otwarta przestrzeń?
Jest zupełnie otwarte.
Mhm. Czyli można tam sobie przyjść o, o każdej porze i, i wypoczywać.
Dokładnie.
Zachęcamy.
Bardzo mi się to podoba. Niedługo was pewnie odwiedzę. E, potrzebni są wolontariusze z tego, co wyczytałem, tak?
Zgadza się.
Czytałem dzisiaj, że jeden był, ale za mocno podlewał.
Za mocno podlewał. No, e, dzisiaj troszeczkę przestał. E, chyba wysłuchał naszego apelu na Facebooku. Oby. Potrzebujemy wolontariuszy tak naprawdę takich rzeczywistych, e, ludzkich.
Z krwi i kości.
Z krwi i którzy w czasie wakacji przychodziliby na ogródek tak naprawdę tylko po to, żeby udostępnić go innym osobom pod kątem infrastruktury, czyli leżaków, bo te rzeczy są zamykane na noc, tak?
Infrastruktury.
Tego nie możemy zostawiać i, i ogród potrzebuje opieki na wakacje. W godzinach porannych, z racji tego, że my wszystkie jesteśmy osobami pracującymi i możemy poświęcać czas ogrodowi po pracy, to w, między dziesiątą, siedemnastą mniej więcej potrzebne są osoby, które będą opiekowały się ogrodem.
Rozumiem.
Zapraszamy wszystkich chętnych.
No to ja się w takim razie do tych zaproszeń e, dołączam. E, odwiedźcie Państwo ogród e, społeczny, a jeżeli ktoś ma więcej czasu e, i chęci, e, to jak najbardziej jako wolontariusz mógłby się udzielać, e, pielęgnować, aby ten ogród e, rozkwitał. E, dziękuję w takim razie za przybycie do mojego studia i
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
proszę tam ogródek pielęgnować. Ja też obiecuję, że niedługo Panie e, odwiedzę, bo sam jestem ciekaw, jak to, jak, jak, jak to wygląda.
Koniecznie.
Zapraszamy.
E, Basia, Agata, Zuza i Anna, żeby było krócej. Dzięki raz jeszcze.
Tak jest.
Państwa zapraszam na krótką e, przerwę, po której wracamy z naszym programem.
Dziękujemy.